Lecimy z pszenicą na skup do paszarni. Właśnie wyjechałem. Godzina koło ósmej rano. Dzisiaj minus cztery przymrozek, także zanim traktor rozmarzł, to też chwilę zajęło. No i co, jedziemy, mamy czternaście kilometrów w jedną stronę. Wieziemy sobie jedną przyczepkę. Wieziemy sobie jedną przyczepkę i, i powoli wyzbywamy się tych ziarek. I zobaczymy, jaka wyjdzie waga na tej przyczepie. Ja myślę, że koło sześciu ton powinno być na niej. Ale wszystko waga pokaże, no. Jesteśmy na takiej główniejszej drodze do Makowa. Kto z okolic, ten będzie kojarzył. No i co, trzymam sobie tysiąc pięćset obrotów, dwadzieścia siedem na godzinę sobie lecę. Nie chcę pędzić z tą przyczepą, gdyż jest ona naładowana. Pierwszy tak naprawdę kurs z tą przyczepą, odkąd ją kupiłem. Więc nie wiem, czego się po niej spodziewać. Nie chcę pędzić jakoś bardzo szybko też. Puścimy samochód. Nie chcę też jakoś bardzo właśnie szybko z nią pędzić, bo nie wiem, czego się po niej spodziewać. Na razie trzyma się fajnie. Idzie równo za traktorem, także to już jakiś sukces. No i co? I powoli sobie lecimy. Sprzedajemy pszenicę, dzisiaj przyczepę pszenicy. Mam ze sobą próbę od razu pszenżyta i zbadają mi pszenżyto i podejrzewam, że pszenżyto też tam wywiozę. Pszenżyta z dziesięć ton, to sobie zapnę dwie przyczepy i też powolutku sobie tam dojadę. czternaście kilometrów, yy, może troszeczkę daleko, ale drogi są takie jak tu, po prostu są drogi wyremontowane, nie ma dziur, to sobie spokojnie można powolutku lecieć. Nie to są, nie są to jakieś dziury, że, yy, że będzie telepać, tylko po prostu dobry nowy asfalt i aby do przodu powolutku się jedzie.
Widzicie, Massey z błotnikami już. Tak jak się jedzie teraz, tak jak teraz siedzimy, no to jest ten traktor taki bardziej szeroki jak się jedzie, bo bez tych błotników jednak było trochę więcej po bokach widać. Teraz tymi błotnikami się taki szeroki zrobił, ale powiem wam, zupełnie inaczej się siedzi, inaczej się jedzie. Błotniki, szyba już nie będzie brudna. No, odkąd go kupiłem, miałem błotniki zrobić i dopiero teraz, po dwóch latach. <laughs> Lepiej późno jak wcale. Także błotniczki już są. No zupełnie inaczej się teraz jedzie nim, nie? Co do Masseya, dwa lata u mnie. W grudniu minęło dwa lata. Nie wiem, ile zrobił łącznie motogodzin. Wiem, że w tamtym roku zrobił motogodzin sześćset. To już jest wynikiem e, bardzo dużym. E, dostał opryskiwacz, e, przecież pryskał, e, pryskał cały sezon. No i większość prac w polu robi, nie? Więc, e, więc robi te godziny. John Deere to praktycznie tam brony mu zapnę na wiosnę, potem jak zaczepię siewkę, to do maja z siewką jeździ. No i wiecie no, głównie się robi wszystko teraz tym Masseyem, więc on godziny bije. Odkąd go kupiłem, nie zrobiłem przy nim totalnie nic. Kupiłem mu tylko nowy akumulator. Kupiłem... Poczekajcie, muszę pomyśleć. Akumulator ma nowy. Czy coś jeszcze było przy nim robione? No chyba nic, tak naprawdę. Yy, oprócz filtrów olei wiadomo. No dostał błotniki, dostał nowe światła z przodu, stroboskopy, yy, stroboskopy dostał. Yy, dostał fanfary na dach. Brakuje mu jeszcze drugiego koguta, bo jak wiemy, na jednym kogucie to nie opór. Ale zobaczymy. A jeśli chodzi o jego awaryjność, to przez te dwa lata nie stało się nic, kompletnie nic. Tak jak go kupiłem, tak nim jeżdżę. Na pewno czekają mnie łożyska w, pierwsz- w przedniej osi. Yy, przy zwolnicach, na pewno mnie czekają łożyska. Ostatnio był u mnie taki znajomy, to tam serwisuje te Masseje. Yy, bujnął kołem i faktycznie tam jakiś tam minimalny luz jest. Więc podejrzewam, że w wakacje się będzie trzeba tym zająć. Jeszcze wiosnę przejeździ, bo te luzy naprawdę nie są ogromne. Więc tam do wakacji podejrzewam yy, przejeździ. Ale na pewno mnie to czeka. No ale no wiecie, no łożyska no to są sprawy, które się eksploatują w ciągniku. Nie jest to awaria, więc jeśli chodzi o awarię, to naprawdę z tym ciągnikiem nic się nie dzieje. On ma w tym momencie dziesięć tysięcy dwieście trzydzieści dwie godziny.
I ten traktor, no, jeździ, jeździ cały czas, nie? Nic się z tym nie dzieje. Więc jeśli chodzi o awaryjność, bajka, nie? A reszta dupereli, tak jak właśnie te błotniki, czy fanfary na dachu, czy coś, to już tylko moje wydziwienie, tak? Więc to też nie liczymy tego. Na pewno robię ten traktor pod siebie, tak żebym ja się w nim dobrze czuł, żeby on fajnie wyglądał, jak się nim jeździ. A czy to się komuś podoba, to już kwestia indywidualna, tak? Szyba mi zaparowała, ale przyczepa nadal za traktorem. <laughs> No i mówię, przyczepę też kupiłem, pierwszy jej kurs. Zobaczymy, jak ona się... Znaczy no na razie tak patrzę po lusterkach, że ona prowadzi się równiutko za traktorem, więc nic, nic jej nie dolega. Zobaczymy, dojedziemy na miejsce, zobaczymy, czy tam się koła nie grzeją, czy coś się nie dzieje z kołami. Bo jednak no myślę, że koło sześciu ton na niej będę miał, nie? Chyba samochód za mną jakiś jedzie, ale nie jestem pewien, dlaczego mnie nie mija. O, mija, dobra. Lusterka też mam trochę przyparowane, bo mówię minus cztery było w nocy, więc to wszystko jest... Dopiero rozmarza, słońce wyszło, to dopiero rozmarza. No i powolutku sobie lecę. Nie śpieszy mi się nigdzie. Mam czas do piętnastej, żeby dojechać. Także lepiej ciut wolniej niż potem powiedzmy niech się coś stanie i będzie problem, nie? Widzimy się może gdzieś później podczas y, trasy, albo jak będę wracał, będę znał uwagę, to się z wami też podzielę, ile na tą przyczepę weszło. No i dobra, ja już wracam. Przyczepa za mną pusta. Pszenica wysypana, sprzedana. No i słuchajcie, dam wam chwilę zagadki, nie? Widzieliście tam na którymś ujęciu, albo jak nie, to wam teraz wrzucam jeszcze teraz przebitkę, żebyście zobaczyli, ile tej pszenicy było na tej e, przyczepie. Teraz zgadnijcie, ile na taką D trzy, to jest chyba D czterdzieści pięć, bynajmniej taka naklejka jest na niej, ile na nią mogło być pszenicy wejść? Ja obstawiałem koło sześciu ton, sześć dwieście, mówię max, nie? I powiem wam tak, sami widzieliście, że ona nie była jakaś usypana szczubem, nie wiadomo jak bardzo. I było na niej sześć pięćset czterdzieści kilo. Papiery mam schowane, będę w domu, to wam jeszcze pokażę, albo zdjęcie wam pokażę. Bo teraz kieruję, nie chcę mi się tu grzebać w papierach. Więc wam pokażę zdjęcie, przebitkę. sześć i pół tony na tej przyczepie było, nie? I nie była jakoś mega pełna. I teraz zobaczcie, na tej mojej przyczepie drugiej zielonej, na balonach kołach, one mają identyczne wymiary, cztery na dwa. I tamta też ma metr burt, czyli taka sama jak ta, nie? No i zobaczcie, teraz wpinam sobie dwie takie przyczepy i mam transport dwanaście ton.
Tyle, że w dwóch przyczepach, nie? Ale już, już można jakąś fajną ilość zboża czy czegoś przewieźć za jednym przejazdem, tak? Tylko muszę sobie zrobić yy, w obu tych przyczepach hamulce hydrauliczne, gdyż Massey nie ma, yy, nie ma powietrza. I dużo taniej jest zrobić w przyczepie, przerobić na hydraulikę hamulce, niż teraz dokładać do ciągnika powietrze, nie? Więc jak już by były hamulce w tych obu przyczepach, to ja spinam dwie przyczepy i zobaczcie, jaki mam transport, dwanaście ton na raz wiozę, nie? Ktoś powie chuj wielki, ale nie stać mnie teraz, żeby kupić przyczepę jakąś dziesiątkę czy dwunastkę, bo to są pieniądze rzędu czterdziestu tysięcy. Chyba że jakiś, nie wiem, ruską czy coś, to rząd dwadzieścia tysięcy, nie? Ale po co mi taka wielka krowa, jak ja potrzebuję na przykład czasami przewieźć, yy, powiedzmy tonę w workach na niej, nie? Czy trochę nawozu, więc jak na moje, jak na moje możliwości i na moje tam powiedzmy zapotrzebowania, dwie takie krypki mi wystarczą. A w razie czego spinam dwie i mam dziesięć dwanaście ton transportu jak, jak bajka, nie? Byle traktor dał radę to ciągnąć. Powiem, wiem, że no naprawdę na tej było te sześć i pół tony, ona sama waży tonę albo ponad tonę. No i tam taka jedna górka, yy, górka była, no i trzeba było redukować, bo już nie miał siły wciągnąć, nie? I niby tylko sześć ton. sześć i pół, powiedzmy przyczepą siedem i pół tony, nie? Więc dwoma to już by było wyższa szkoła jazdy, coś czuję. No to ma tylko sto koni w czterech cylindrach, więc też nie ma co wymagać, nie? Ważne, że ciągnie, ważne, że to jakkolwiek idzie. Także mówię, pszenica sprzedana. Yy, będę woził jeszcze pszenżyto, więc może coś dogram, jak będę pszenżyto wiózł jeszcze. Na razie to tyle. Do zobaczenia w kolejnym ujęciu. Lecimy, kolejny kurs, tym razem pszenżyto. Tym razem lecimy z pszenżytem. Pierwsza przyczepa dzisiaj. Yy, jeszcze będzie druga przyczepa, bo tam trochę zostało, więc wywożę wszystko. No na tej mi się wydaje, że jak pszenicy było sześć i pół, to będzie koło szóstki. Może troszeczkę mniej, bo pszenżyto trochę lżejsze. I jeszcze potem jeden kurs, jedna przyczepa będzie jakoś trzy czwarte przyczepy, może cztery tony. I pozbędę się już wszystkiego, co miałem. Yy, dlaczego teraz? Po prostu potrzebna kasa na nawóz. Nie chcę sobie ruszać też pieniędzy takich odłożonych już na co innego. Wolę sprzedać zboże i w tych pieniądzach właśnie uzupełnić sobie resztę nawozu, co mi potrzeba. Stąd decyzja właśnie, że wywozimy to teraz, yy, to właśnie teraz.
No, także lecimy właśnie pierwszym kursem z pszenżytem, potem drugi kurs to jeszcze pewnie coś dogram, ile czego było. No i ile też na tej przyczepie było pszenżyta. I nie jest ona usypana też e, tak jak pszenica, bo jest na niej bez górki usypane. Po prostu nie ładowałem nie wiadomo jak czubato, skoro i tak będę drugi raz jechał, nie? A druga i tak będzie niepełna, i tak niepełna. Także lecimy sobie na spokojnie, dwadzieścia osiem na godzinę, tysiąc sześćset obrotów. Znów mi się nigdzie nie śpieszy, także lepiej troszeczkę wolniej, a bezpieczniej. No i wracamy, pusta przyczepa. No i tak jak myślałem, że pszenżyto dużo lżejsze i też było go trochę mniej na przyczepie, bo było bez czubka żadnego, po prostu w burtach. No i pszenżyta było pięć, yy, przeci-, pięć ton pięćset osiemdziesiąt kilo. Więc pięć i pół tony można przyjąć, że było na tej przyczepie. Wiadomo, jakby usypał ładnego czubka, to jeszcze z pół tony może by wcisnął, ale wątpię. No pszenżyto trochę lżejsze jak pszenicę, wiadomo. No i mamy sprzedane zboże, wracamy do domu. Także można teraz uzupełnić braki w nawozie jeszcze na spokojnie. No i co? I to chyba na tyle w tym vlogu. Trochę zjazdy, trochę tam y, informacji. Zostało mi jeszcze dziesięć kilometrów do domu, także ja sobie powolutku lecę. Ogólnie czternaście kilometrów mamy w jedną stronę. E, droga fajna, tak jak tutaj, no nowe asfalty. Tylko siedem progów zwalniających mamy. No to na pełno jechałem, no nie śpieszyłem się, tam widzieliście, tam dwadzieścia osiem na godzinę sobie leciałem. To z pełną przyczepą średnio trzydzieści pięć minut. A na powrocie, znaczy, przepraszam, na powrocie ogólnie jadę sobie trzydzieści trzydzieści pięć minut. A z pełną czterdzieści czterdzieści pięć, nie? No bo wiadomo, do progów trzeba bardziej zwalniać, na skrzyżowaniach trzeba bardziej uważać. A z pustą to się leci ile wejdzie, nie? Jeszcze pewnie każdego ciekawi, po ile sprzedałem w ogóle. E, także pszenica poszła jako paszowa niestety. E, po dziewięćset dwadzieścia brutto. A pszenżyto po osiemset dziesięć brutto.
Takie ceny, niestety i tak wszędzie to w dobrych pieniądzach sprzedałem, bo e, taki pan, co ode mnie rok temu brał i dwa lata temu, to dawał mi maksymalnie osiemset, siedemset pięćdziesiąt, powiedział, że to jest duży maks, ile może mi dać. No a tu jednak pięć dych drożej na tonie ponad. Tyle, że trzeba było samemu przywieźć. Ale powiem wam tak, tak jak miałem jedną czwartą zbiornika, tak ciągle ta jedna czwarta zbiornika jest. E, tak jak na pusto ważyłem e, na wadze e, sześć czterysta sześćdziesiąt, jak byłem z pszenicą, tak i teraz ważyłem tyle samo, więc <laughs> paliwa praktycznie w ogóle e, nie ubywa. No słuchajcie, no jak on tylko leci z pustą przyczepą, tak jak teraz tysiąc osiemset obrotów utrzymam, to on tyle, że ma duże obroty, ale on nie ma oporu żadnego, nie? Z pełną coś tam czuje, wiadomo. No ale jeśli chodzi o spalanie, no to mówię, no wskazówka ciągle jest na jednej czwartej, tak jak było, jak jechałem pierwszym kursem. No i co? No i można przyjąć, że no dwie godziny trzeba spędzić łącznie na kursie z rozładunkiem ze wszystkim. No ale powiem wam, że w transporcie to ja lubię jeździć. Lubię sobie tak właśnie dłuższe trasy, dłuższe trasy robić. Szkoda tylko, że ten traktor nie ma skrzyni, yy, znaczy on ma niby skrzynię czterdzieści, tylko trzeba go pewnie piłować do oporu. A ja i tak tam staram się dwóch tysięcy nie przekraczać. Więc jak on by miał taką skrzynię czterdzieści, że na spokojnie czterdzieści sobie leci bez piłowania, to powiem wam, w transporcie to aż miło pojeździć, nie? No. Dobra, to było na tyle w tym vlogu. W kolejnym widzimy się, zobaczymy, co będziemy robić. Wszystko zależy od pogody, jaka będzie pogoda. Na pewno będę chciał w lutym zasiać pszenicę jarą, ale to mówię, wszystko zależy od pogody. Na horyzoncie teraz mrozy dość spore, do minus sześć siedem stopni w nocy, więc na pewno z siewem nie ruszę. Zobaczymy, może końcówka lutego będzie bardziej łaskawa, to da radę wtedy wjechać i posiać pszenicę, tak? Dobra, także widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, cześć!